Witam w kolejnym filmie Fizyki od Podstaw. Tym razem skupimy się na zjawisku odbicia i rozproszenia światła. Ze zjawiskiem odbicia spotykamy się nieustannie. Dzięki niemu możemy przejrzeć się w lustrze, co dla niektórych o poranku może być dość traumatycznym przeżyciem. Będąc nad jeziorem, w tafli wody możemy dostrzec obrazy odbitych przedmiotów. Dzięki temu zjawisku w nocy księżyc oświetla nam drogę. Dzieje się tak, bo światło słoneczne odbija się od powierzchni księżyca i w ten sposób trafia na Ziemię. Aby zbadać zjawisko odbicia światła, będziemy potrzebować źródła światła o wąskiej wiązce światła. Nada się do tego laser, choć ten może wypalić nam oczy. W tym doświadczeniu użyto lampy z przysłoną o niewielkiej szczelinie. Na kartce zaznaczamy płaszczyznę lusterka i ustawiamy je wzdłuż linii. Oświetlając lusterko pod innym kątem niż kąt prosty, zauważymy, że wiązka światła została odbita od jego powierzchni. Ołówkiem zaznaczymy kierunek promieni świetlnych wiązki padającej i wiązki odbitej. Punkty połączymy półprostą o początku w miejscu styku ze zwierciadłem. Kątomierzem wyznaczymy normalną do powierzchni, czyli linię prostopadłą do tej powierzchni w miejscu, w którym doszło do odbicia promienia padającego. Kąt 90 stopni na kątomierzu będzie naszym zerem. Przesuwając się od zera w prawo odczytamy kąt odbicia promienia świetlnego, który wynosi 35 stopni. Z drugiej strony znajduje się kąt padania promienia świetlnego ze źródła światła i wynosi on dokładnie tyle samo. Wniosek z tego doświadczenia możemy zapisać taki, że kąt padania jest równy kątowi odbicia. Jest to tak zwane prawo odbicia światła, które brzmi następująco. Kąt odbicia jest równy kątowi padania wiązki świetlnej, a promień padający i odbity oraz normalna leżą w tej samej płaszczyźnie. Zwiększając szerokość wiązki świetlnej, prawo odbicia światła jest również spełnione. W przedstawionej symulacji zmieniam kąt padania promieni na płaszczyznę odbijającą wiązkę świetlną, a wraz z nią zmianie ulega kąt odbicia tych promieni świetlnych. Tę własność światła wykorzystano w wielu urządzeniach, na przykład w peryskopach łodzi podwodnych, które pewnie robiliście na lekcjach przyrody, albo w światłach odblaskowych montowanych w rowerach. Takie światło odblaskowe odbija światło w kierunku źródła światła, a to za sprawą specjalnej konstrukcji geometrycznej. Dzięki takim elementom odblaskowym jesteśmy lepiej widoczni po zmierzchu. Nie wiem, czy wiecie, ale nad naszymi głowami bardzo często dochodzi do spektakularnych błysków.
Ich sprawcą są satelity telekomunikacyjne rozmieszczone na 6 orbitach okołoziemskich. Satelity Iridium umożliwiają komunikację głosową oraz przesyłanie danych na całym świecie za pomocą urządzeń przenośnych. Wyposażone są w duże anteny, które świetnie odbijają światło, a odbijające się pod odpowiednim kątem światło słoneczne trafia w obszar, w którym mieszkamy, dając bardzo jasny błysk, zwany flarą. Coś podobnego pewnie robicie czasem podczas nudnych zajęć w klasie, puszczając lusterkiem zajączki w kolegę lub w plecy nauczycielki. Wracając jednak do flar iridium, to możecie śledzić ich pojawianie się na specjalnie przygotowanej do tego stronie. Link zamieszczam w opisie. Wchodzimy tam w zakładkę Flary Iridium i wyszukujemy takiej w naszym obszarze. Ja na przykład znalazłem informację o flarze, która pojawi się 25 kwietnia o godzinie 5:07. Bardziej kumaty może otworzyć nawet mapę nieba i sprawdzić, w którym miejscu nieba obserwować to zjawisko. Swego czasu bawiłem się w takie polowanie na flarę i powiem wam, że warto choć raz taką flarę zobaczyć na własne oczy, do czego was serdecznie zachęcam. Prawo odbicia światła można wykorzystać w różnych zabawach. Mając laser, niewielkie lusterka i wiedzę o prawie odbicia, można tak ustawić te lusterka, by uzyskać pentagram i przywołać na ziemię Belzebuba, paląc w obszarze tej gwiazdy książkę o Harrym Potterze. Posiadając specjalny sześcian stosowany na dyskotekach do robienia imprezowych efektów świetlnych i ze 3 lasery o barwach podstawowych, możemy spróbować nałożyć na siebie te wiązki. W ten sposób otrzymamy jasny promień świetlny przypominający światło białe, a to możemy skierować ponownie jako promień odbity, zgodnie z prawem odbicia, w wybranym kierunku, wypalając przy okazji oczy sobie i wszystkim obserwatorom. Co ciekawe, światło to przecież fala, więc skoro dla niego występuje prawo odbicia, to podobne prawo znajdziemy w innych rodzajach fal, na przykład w falach dźwiękowych. Oznacza to, że dla fal dźwiękowych można wykonać podobny eksperyment i nasłuchiwać cykanie zegarka w drugiej rurce, dla której kąt padania jest równy kątowi odbicia. Kierując wiązkę lasera na szklany cylinder, widać jest, że została ona rozszczepiona na większym obszarze. Zróbmy w takim razie raz jeszcze doświadczenie z odbiciem, ale z większą ilością promieni świetlnych. Gdy oświetlam płaską powierzchnię szeroką, równoległą wiązką światła, to zachowanie każdego z promieni świetlnych jest identyczne i dochodzi do odbicia. Gdy zmienię powierzchnię na bardziej chropowatą, to nagle okaże się, że promień świetlny odbijany jest w różnym kierunku. Dzieje się tak, ponieważ każdy z promieni świetlnych pada na odrobinę inną powierzchnię o innym nachyleniu. Prawo odbicia działa także tutaj, jednak przez lokalne nachylenia powierzchni promienie odbite zgodnie z prawem odbicia muszą podążać w innym kierunku.
Można powiedzieć, że zjawisko rozproszenia światła polega na tym, że światło rozchodzi się w różnych kierunkach w wyniku odbicia od chropowatej powierzchni, albo gdy przechodzi przez ośrodek przezroczysty z licznymi zawieszonymi drobinami. Takim ośrodkiem z drobinami może być na przykład mgła, pył albo dym. Jadąc samochodem podczas mgły światło rozprasza się na tyle intensywnie, że może utworzyć przed pojazdem białą, jasną plamę. Drobinki kropelek wody występujące we mgle rozpraszają światło mniej więcej w zademonstrowany na symulacji sposób. Jest to tylko jeden z możliwych sposobów rozpraszania światła. O innych sposobach rozpraszania światła możecie poczytać na Wikipedii. Na zakończenie zróbmy kilka prostych zadań, jakie mogłyby się pojawić na kartkówce albo na sprawdzianie z fizyki. W zadaniu pierwszym musimy zmierzyć się z prostą zagadką logiczną w dość wiekowej już grze Half-Life Opposing Force. Aby przejść w niej do kolejnego etapu, należy tak poprowadzić wiązkę lasera odbitego od zwierciadeł, by ten umożliwił nam przejście. Oczywiście zamiast się zastanawiać nad tym, jak ustawić zwierciadła, wystarczy, aby rozwalić jedno ze zwierciadeł i przejść do kolejnej okazji bez problemu. W zadaniu drugim należy obliczyć, jaki będzie kąt odbicia, jeśli wiązka promieni świetlnych tworzy z płaszczyzną zwierciadła kąt 60 stopni. Trzeba też dowiedzieć się, ile ten kąt będzie wynosił, gdy zwierciadło odchylimy o kąt 15 stopni od pierwotnego, tak jak na rysunku. Aby to zrobić, to wystarczy wiedzieć, że kąt padania i odbicia znajdują się pomiędzy normalną, czyli prostą prostopadłą do powierzchni. Z tego wynika, że skoro kąt promienia świetlnego do powierzchni wynosi 60 stopni, to na pozostały kąt padania pozostaje wyłącznie 30 stopni. Wiemy też z prawa odbicia, że kąt padania jest równy kątowi odbicia, więc kąt odbicia również będzie wynosił 30 stopni. W drugiej części zadania zwierciadło zostało przekręcone o 15 stopni względem pierwotnego położenia. Skoro tak, to ten kąt musiał zmaleć o 15 stopni, a ten wzrosnąć do 45 stopni. W ten oto sposób ponownie wyznaczyliśmy kąt odbicia, bo znowu kąt padania jest równy kątowi odbicia. W ostatnim zadaniu musimy poprowadzić wiązkę świetlną w taki sposób, by trafiła w element za ścianą, korzystając tylko z kilku dostępnych powierzchni odbijających. Wystarczy w takim razie eksperymentalnie umieścić je w kilku miejscach, tak aby promień świetlny trafił w miejsce, o które nas proszą. W sumie to nic trudnego, ot po prostu kolejna łamigłówka do wykonania.
W tym filmie dowiedzieliście się, jak brzmi prawo odbicia światła. Wiecie też, co to jest rozpraszanie światła i kiedy zachodzi. Powinniście wiedzieć, co to jest kąt odbicia, kąt padania i normalna do powierzchni. Powinniście też obliczyć jakieś proste zadanie z tego tematu, no i potrafić wyznaczyć kąt padania i odbicia. Myślę, że przedstawiłem tutaj wystarczająco dużo informacji i każdy znalazł w tym filmie coś ciekawego dla siebie. Subujcie mój kanał, lajkujcie filmy, które nagrywam, no i zwiększajcie zasięgi kanału, udostępniając go swoim znajomym. W ten sposób dotrze do większej społeczności YouTube'a i może ktoś dzięki temu kanałowi dostanie coś więcej niż jeden z fizyki. Cześć!